Siemanko, turniejowy Dust 2, no i... <laughs> Siemanko, w ocenianku. Demek, czy są oszustami, czy nie? Znaczy Demek oceniamy, ale czy... No już tu mamy skrypta na banana hopa. Z tej strony jatygrzyb oczywiście. No już mamy sobie dodatkowe te... Nie wiem, jak to się tam nazywało. Ale tu chyba ten tamten też jest chyba jakiś odpalony. No nie wiem, podejrzewam, że jak ma już WH, no to po co mu żaden... Jak ma bunny hopa, to po co mu już na przykład nie jest mu WH? A no nie wiem. Przekonajmy się. W dzisiejszym odcinku sobie robimy overwatcha. W sumie dawno chyba nie było, znaczy we wrześniu jakoś. No to miesiąc prawie. Nawet może być miesiąc. No jakoś będzie miesiąc. Ja jestem załamany, bo przed chwilą nagrywałem właśnie CSGO Polygona, który już widzieliście. Link macie, znaczy odnośnik w sumie w prawym górnym rogu. Ja mam taki ból dupy, że nie dałem 7000 na zielony, że to jest szok, nie? Na pewno bunny hopa. No to już, tego już się nie da ukryć. I to go i tak zgłoszę na 100%. Tu się akurat odwróciłem. Chyba nie ma WH. Strzela też jakoś tak koślawo. To nie chodzi, że koślawo. W ogóle jest 3-5 dla terrorystów. A pan jest... O! A ma presję. Drz, terrorysta w szoku. Strzelałem do niego, nie wiem z której strony. Wow. Nie no, kurwa. Chyba czysty. O, o. Na chuj jeszcze strzela jak zabij, kurwa. Nie wiem, czy drugiego chciał zabić, czy co? <laughs> Czy pokazać, że nie widzi, że zabił, bo nie ma WH przecież. <laughs> Nie no dobra, chyba, to chyba Zuna, bo... Albo Loliu. Chyba ta. Ale czekajcie, smoka rzuca teraz. <laughs> Myślał, jakie wybrać graffiti. A wiem, ustawia WH. Patrz o. Się kurwa zesra ten terrorysta. On nie zdąży nawet go zobaczyć, on go już zabije. O, słyszę. O. Oj, byczku. Mi się wydaje, że on myślał, że on tam jest, ścianę, ale jednak okazał się być za ścianą. No i oj, go wywiódł w pole. Nie, no już WH mam wyjebane w niego. O! Już zrobili, kurwa, drz, drz, w łeb, w łeb, w ziemię, w łeb. W łeb w ziemię i już. O. Oju. Wow. Lol. Pewnie <laughs> dał jakiś graffiti easy no, GG, kurwa, jakiś tam, albo ripi chuj. No byczku. No nie, szacha. A, bo zajebał szachmat, kurwa. O, co powiedzieli szachmat i chuj, raz. Wow, wow.
Nie wiem, niby ma skłonności do WH, niby nie. Ciężko, ciężko mamy, naprawdę. Na pewno ma bunny hopa, więc to już ma... No jak to określić? Już jest kurnięty. Oj, dobra, nie ma. WH mu zaznaczam pierwszy banał. <laughs> Że strzelać nie umie? Jak widzieliśmy, to jeden strzał taki tam, coś tam było. <laughs> Wcześniej. No to nie wydaje mi się. O, tu się tak wybiegnął, a wcześniej jakoś tak nie wybiegał. Naprawdę, o. O. <laughs> A tego pan strzałka zaznaczyła. Zaznaczyła, kurwa. Oszukała. <laughs> Nie, nie zaznaczyła. Ale demko takie, nie? Ciekawe, ciekawe. Nie jest taki obvious, że idzie na pier... A jednak bany chłopie jakiś. W sumie często nie spotykam. Ty. Chyba ci granat nie wyszedł z biegu. No zaje, full auto na 4. Dobra, ej, to jest klaczyk. Dobra, zadymka w siesiu. Easy. Nie. Ja mi tu zdąży zaśmierdzić, więc... Nie co, nie wiem, musiał mi dać z 3000 złotych brutto polskich, żeby mi to ten... Żeby mnie to przekonało, że jest czysty. Widzicie, strzelać kiepsko strzela mu się. <laughs> No naprawdę mu się strzela kiepsko. Ale to nic, ważne, że przelewik jeszcze dzisiaj i mogę zrobić niewystarczające dowody wszędzie. Ale nie! Tak, aczkolwiek, ale jednak tak i to na pewno. No i myślę, przeszkadzanko to nie. Przez Bertek, gdy widzimy się w następnym demeczku. Siemanko, turniejowy Dust 2, no i... <laughs> No pierdolę. No to mamy już drugiego cheaterka. Zaraz lecimy dalej, tylko zobaczymy, może coś ciekawego pokażę. No co się z nim dzieje, z panem podejrzanym? Bo to zabrał i co? Tej, no co on robi? No a i tak go przecież ten... Rzucić na początku dopiero. Chyba że on się tak udawał. Wow.
Usłyszał, że gościu spust dusi i on już się wycofał. O, ale mu główka uciekła na łeb. Oj, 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 byczku. Oj, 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 byczku. No i se przejebałeś właśnie w tym momencie. Widzieliście to? Ja wam to pokażę teraz w wolnym tempie. O. CT, CT, widziałeś go. Nie. Chyba lokalizował przeciwnika. <laughs> Tym kątem oka, kur... No nie, no dobra, on ma też już trupiarnia. Uuuu, jak? Ej! Nie, <laughs> nie! On ich nawet nie widział. Jest niemożliwe. Dobrze, dobrze, blokuj ich. Niech się pali żywcem. No myślicie, że dlaczego dał koledze iść pierwszy? <laughs> Żeby go jak nie zajebało. Cyk. <laughs> Sprawa wygląda tak, że już wszystko wiem. Wszystko mu zaznaczę, oprócz umyślnego przeszkadzania. Bo na to szkoda szczępić ryja. Mógł już przystąpić do szarży. Ale nie, to nie, jeps, bang, bang! On już nawet nie myśli o tym, co robi, on po prostu działa. Tak powinniśmy grać wszyscy w CS-a. Nie myśleć, działać. Szukać po prostu, szukać i strzelać. Nie zobaczyć przeciwnika, tylko po prostu jak już wiecie, gdzie jest, bo go znajdziecie, nie wiadomo jakim tropem, po śladach, gwiazdy na niebie wskazywały to. Nieważne, działajcie. Na przykład tak, właśnie tak. Lepiej, najważniejszy jest najważniejszy. Tak, zgłoszenie. W raporcie mu zaznaczył wszystko, że jest winny za wszystko, chyba 70 milionów. Niełatwo, nie? <laughs> No dobra, no oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Tutaj też bez mniejszych problemów mogę to stwierdzić. A tutaj? No właśnie, bo tego nie wziąłem pod uwagę, a tu nic nie zrobił chyba. Chyba nie, nie? No dobra, no co nie. Ale widzimy się też w przyszłym... Werdykt, tak, w werdykcie mu zaznaczyłem właśnie to, co chciałem. Nie, chciałem wszystko, ale jednak dowodu na to nie miałem wystarczających. I się widzimy. Jesteśmy na Miragu tym razem. I drugi raz jest Mirago w tym odcinku. No i co tu się wydarzy? <laughs> Haha, to było dziwne. 10-1 jest, podejrzany jest pierwszy. Nie wiem, czy on tak późno zaczął strzelać, nie mam pojęcia. Ale to nieważne. Ważne jest, co zobaczymy.
O, ja go nawet nie widziałem. No ten tu mi tak profesjonalizmem zajeżdżałem, powiem, niby. Coś tego. A bo ja wiem, co to będzie. Mądrze, kurde, mądrze. <laughs> Wiem, że nie wiem. Normalnie gra, no nie. Nie ma jakichś takich wuchowych zachowań. Bo normalnie to wiecie. Ja nawet nie gram normalnie, ja gram jak jest normalnie. Tu. Wiecie, przerwy też zrobię swoją. Ostatnio też długo nie grałem i drewno w ręce jest. To nie jest taka giętkość jak była. To jest takie... Strzelam, ja go nie widzę. Mówię, gdzie ty jesteś, chuj tępy. Ja go widzę, ale nikt zabić go nie mogę. O. Tak. Nie. Słyszał kroki. <laughs> Co? I tak strzela tak. Co jest? Nie no, mapę kurwa minus 8. <laughs> Nie wiem, w sumie nie mam żadnych dowodów, więc co? Nic. A tu jakoś tak szybko ma taki szybki ruch, ale wcześniej to nie, wcześniej to masz swobodę, sielangę, na sielance był, wyrwał granata chłop. Chyba flaming tam rzuciłem flasha. Wow, <laughs> mu to dało dużo. Wydaje mi się, że całkiem sporo. Całkiem sporą przewagę nad przeciwnikami. No dwóch. O, ostatnia runda. W ogóle warto to dodać. 55% strzałów w głowę. No strzela. Jednym sprawnym ruchem. Klikiem. No i po zawodach. Dobranoc. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Mam nadzieję, że w ogóle ktoś tu dotarł do końca. Fajny był overwatchik. Mi się podobało. <laughs> A jeszcze fajniejsze będzie, jak zmontuję go trochę, przytnę tego i zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo lecimy po tysiaka do końca roku, a zostało 2 miesiące i 16 dni, 17, bo 31 ma październik chyba. Jesteście? Co? <laughs> O, to by było ciekawe, ale dobra. Dyn, dyn, turun, turun, narka! <laughs>